Siema kochani! Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że trzydziestego stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni, wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. W Jabłonowie Pomorskim dniu finału będzie się działo. Punktualnie o czternastej trzydzieści park przy Centrum Kultury i Sportu otrzyma nazwę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ale to nie jedyna atrakcja, jaka czeka na uczestników trzydziestego finału. Sztab przygotował mnóstwo niespodzianek, więc nie może was po prostu zabraknąć. Bawcie się dobrze, a ja pozdrawiam was serdecznie prosto z siedziby głównej WOŚP. Siema!